Siemaneczko, z tej strony Grzegorz z vloga Pachnący Typ. Dzisiaj specjalny odcinek, który postanowiłem nagrać z jednego powodu. Zbliża się powoli wiosna, właściwie już prawie mamy wiosnę. Dlatego postanowiłem pokazać Wam moje perfumy, które będę używał w tym roku. Wiosny co prawda nie mamy takiej pełnej ze względu na kwarantannę, więc tak naprawdę nie możemy nawet wyjść na zewnątrz i pochwalić się tym, czym pachniemy. Natomiast w sumie stwierdziłem, że dlaczego nie nagrać takiego vloga, może w przyszłym roku ktoś się zainspiruje. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale spróbujemy. Może w końcu ta sytuacja się skończy, nie mam pojęcia, ale postanowiłem troszeczkę przewietrzyć swoją kolekcję oraz zobaczyć, jakie perfumy mam w mojej kolekcji, w moich zbiorach, które nadają się na wiosnę. I szczerze mówiąc, nie przygotowałem się w tym roku na wiosnę. Z jednego powodu, a raczej z dwóch. Jeden powód to jest taki, że nie za bardzo lubię wczesną wiosnę. Zdecydowanie bardziej lubię jesień, zimę oraz gorące lato i dlatego najwięcej perfum mam właśnie na te trzy okresy. Natomiast powiem szczerze, i tak zebrała się całkiem spora grupa perfum. Mamy tutaj po prawej stronie i będę opowiadał troszeczkę dzisiaj o nich. Wybrałem specjalnie perfumy, które są typowo wiosenne, czyli nie wybrałem takich perfum, które na przykład mógłbym założyć na wiosnę, natomiast nie do końca są typowo wiosennymi perfumami. Także dzisiaj tylko i wyłącznie świeże, lekkie zapachy, które są typowo wiosenne. Także zapraszam Was na ten specjalny odcinek vloga. Jedziemy! Ja z szuflady wyciągam moje magiczne blotery, które posłużą mi do testów. Dzisiaj nie będę recenzował tych zapachów w pełni, bo i po co. Będą to bardzo krótkie recenzje po to, żeby Wam tylko i wyłącznie przybliżyć, jak te perfumy pachną. O niektórych zapachach już mówiłem wcześniej, dlatego będę w tym przypadku bardzo krótko je recenzował i będę przypominał również o moich recenzjach pełnych na vlogu. Natomiast, żeby już nie zajmować dużo czasu, żeby ten odcinek nie trwał w nieskończoność, to będę testował pierwszy zapach, a pierwszym zapachem jest Amber Green od Oliver & Co. To jest niszowa marka, która stworzyła najbardziej zielony zapach, jak dla mnie, jaki znam. I W tych nutach znajduje się bardzo dużo różnych zielonych składników, bo jest trawa, jest nawet papryka, jest gorzka pomarańcza, jest pachnotka, którą totalnie nie wiem jak pachnie. Natomiast w skrócie to jest najbardziej zielony zapach, jaki kiedykolwiek poznałem. Pachnie takimi zielonymi sokami wprost od roślin, jakby ktoś pociął, poszatkował liście roślin i ziół i rzucił wam prosto w twarz. Zresztą napisałem kiedyś taką recenzję. Czuć przede wszystkim zielone liście. W nutach znajduje się również ambroksan oraz hediona, o którym mówiłem w innym moim odcinku. Także tutaj troszeczkę czuć faktycznie kwiaty, natomiast większość zapachu to są poszatkowane liście, soki, które płyną w roślinach, łodygi. To jest najbardziej, najbardziej wiosenny zapach, jaki znam, pod warunkiem, że za wiosenne zapachy uznamy te, które są najbardziej zielone. Jest tu również bursztyn teoretycznie, natomiast ja tego bursztynu nie wyczuwam. Nawet na mojej skórze nie ma słodkości, nie ma takiego słodkiego zapachu bursztynu. Czuję również coś takiego, co przypomina mi pokrzywę. Tam teoretycznie w nutach jest pachnotka, którą, jak powiedziałem, nie mam pojęcia jak pachnie, ale wygląda trochę jak pokrzywa, z tego co się zdążyłem zorientować, więc bardzo możliwe, że to jest po prostu jakaś daleka krewna pokrzywy. To jest zapach, który jest trudny jak dla mnie, bo na początku jak go powąchałem, to niestety odrzuciła mnie ta zieloność tego zapachu. I uważam, że jeżeli nie lubicie takich bardzo dosadnych zielonych perfum, to nie będzie Wam się podobać. Ja po raz pierwszy będę nosił ten zapach, pomimo tego, że miałem go już w zeszłym roku, ale nie odważyłem się go nosić. W tym roku będę ewidentnie go testował. Amber Green od Oliver & Co. Postawię go tutaj w takim razie. Sięgam po następny zapach, a będzie to Gucci Guilty Cologne od Gucci oczywiście. To jest zapach, o którym już mówiłem na swoim vlogu. W zeszłym roku nie miałem za dużo okazji go ponosić, natomiast w tym roku to będzie ewidentnie mój hit na tą wiosnę. Dlaczego? Jest to przede wszystkim interpretacja fiołka z piżmem. Bardzo duszne perfumy, bardzo fiołkowe, pudrowe, natomiast również bardzo lekkie jednocześnie. Przypomina mi to zapach takiej wykrochmalonej, świeżej, świeżo wypranej koszuli.
W nutach znajduje się, z tego co pamiętam, również cyprys i faktycznie pachnie to troszeczkę lasem, natomiast pachnie również bergamotką i tą rześkość również wyczuwam. Troszeczkę zmienił mi się obraz, czy też odbiór tego zapachu, ponieważ w zeszłym roku bardziej czułem te pudrowe nuty, w tym roku wybijają się bardziej te leśne oraz cytrusowe. Lekki, świeży, niebanalny białokoszulowiec, zapach czystości, zapach prania, ale taki bardzo też rześki, ponieważ ma tutaj bergamotkę, leśny, no i pudrowy, bardzo przyjemny zapach. Mam nadzieję, że będą go nosić ci, którzy szukają czegoś więcej w perfumach, ponieważ to jest coś, co absolutnie wyróżnia się na rynku, także polecam Gucci Guilty Cologne, natomiast to nie jest zapach dla wszystkich, ostrzegam, więc przetestujcie koniecznie przed zakupem. I następny wybór na tą wiosnę to będzie You Are Someone Like You od Eldo, czyli Etat Libre d'Orange. Zrobiłem o nim odcinek, więc powiem tylko krótko, jak to pachnie. Jest to przede wszystkim mięta z jaśminem, z cytrusami i piżmem. Pojawia się również tam liść porzeczki oraz róża. Pachnie bardzo miętowo, bardzo lekko, bardzo roślinnie, ponieważ jest tam również akord zielonych liści, czy też nut zielonych. Także to wszystko tworzy bardzo rześką, zielono-herbacianą, miętową kompozycję. Fantastyczny zapach, bardzo orzeźwiający. Przede wszystkim też rześki, troszeczkę skręcający w stronę kobiecą, ale na mnie pachnie głównie miętą, więc bardzo fajny zapach. Jedziemy dalej i będzie to zapach, o którym też mówiłem na swoim vlogu, ale bardzo szybko opowiem o nim teraz. To jest Dunhill Century. Jest to tak naprawdę hołd złożony neroli. Neroli to, czyli kwiat pomarańczy, chociaż to nie jest do końca to samo, ale o tym powiem może w innym odcinku. Zapach sterylny, gdzie kwiat neroli jest doprawiony również olibanum, czyli kadzidłem, ale tym lekkim kadzidłem, ponieważ tutaj nie będzie olibanum pachniało kościołem absolutnie. Ja tu czuję również cytrusy oraz sandał. Bardzo interesujący zapach, tak jak już wspomniałem, zapach czystości, ale tutaj kwiat pomarańczy jest taki bardzo dziwny, jedyny w swoim rodzaju. Nie znałem takich perfum wcześniej. Jednocześnie zapach orzeźwiający i lekki.
Dla mnie typowo białokoszulowiec znowu, także mam dosyć sporo tych białokoszulowców, aż się sam dziwię, ponieważ nie wiedziałem, że aż tyle ich mam. I ten sandał bardzo ociepla kompozycję, także polecam do testów, ale też zajrzyjcie na mojego vloga, bo tam jest pełna recenzja. Pewnie dzisiaj bym troszeczkę inaczej opowiadał o tych perfumach, bo też jestem po roku używania ich. Natomiast obejrzyjcie mojego vloga, żeby mieć jakiś taki obraz tych perfum. Jedziemy dalej z testami i znowu to będzie zapach, który już testowałem, ale muszę przypomnieć, że moim ulubionym zapachem lekkim jest zapach Wyndwood od Mancery. Mancera to jest marka, która przede wszystkim jest taką marką z pogranicza niszy i mainstreamu. Natomiast większość zapachów Mancery ma bardzo duże parametry. No tak, to jest mój ulubiony zapach. To jest zapach przede wszystkim fiołka, który jest mieszany z bardzo dużą ilością zielonych akordów, ale również jest różowy pieprz, także jest pieprznie, jest zielono. Jest również fiołkowo i tutaj bardziej mamy do czynienia z kwiatem fiołka, aniżeli z takimi nutami pudrowymi. Natomiast w bazie, z tego co wiem, jest cedr oraz mech dębowy. Ten mech dębowy tutaj zmienia tą kompozycję. Niektórzy mówią, że te perfumy są podobne do Creed Green Irish Tweed. Natomiast ja przetestowałem te perfumy ręka w rękę i faktycznie czuć lekkie podobieństwo. Natomiast tu jest bardziej zielono, tu jest bardziej pieprznie, więc te perfumy są jednak odmienne i nie zgadzam się z tym, że one są klonami. To nie jest tak, że one są takie same absolutnie. Więc powiem szczerze, warto przetestować, jeżeli lubicie mech dębowy, zielone akordy, pieprz oraz cedr. I to jest wszystko. Fantastyczny, lekki zapach. Ja czuję się troszeczkę jakbym spędzał przedwiośnie w Norwegii na fiordach. Takie mam odczucie. No i tam, gdzie sobie rosną fiołki. Także fantastyczny zapach. Bardzo polecam do przetestowania. Słuchajcie, jedziemy dalej z testami. I następnym zapachem będzie bardzo hejtowany zapach, czyli Freedom od Tommy'ego Hilfigera. Zaraz powiem dlaczego. Są dwa powody, dlaczego ten zapach jest hejtowany. Po pierwsze, przez jego parametry, które są faktycznie tragiczne. Natomiast ja go kupiłem z sentymentu i powiem już zaraz dlaczego. A Freedom od Tommy'ego Hilfigera to jest zapach przede wszystkim morski i zielony.
To jest kwintesencja lat 90., która powróciła tak naprawdę do XXI wieku. Zapach typowo pachnie jak perfumy wodne z lat 90., ale z małym twistem, ponieważ tutaj jest więcej nut zielonych oraz jest sól morska. No i oczywiście tajemnicze drewno z morza. Natomiast moim zdaniem nie jest to zapach typowy z lat 90., tylko tak mówią, natomiast ja tutaj bardzo dużo czuję inwencji twórczej kreatora, ponieważ ok, jest to zapach ogórkowy, jest to zapach morski, ale te nuty zielone dodają temu zapachowi bardzo dużo takiego twistu i jest on zupełnie inny moim zdaniem od tych świeżaków w stylu Acqua di Gio, które są dostępne teraz na rynku. Ja bardzo lubię, ale rozumiem, że ludzie mogą hejtować ten zapach. Tak jak mówię, parametry bardzo kiepskie, ale ja z sentymentu do lat 90. bardzo lubię ten zapach. Ten zapach jest porównywany do Nautiki Voyage, którą można kupić za 50 zł. Ten zapach ten też nie jest drogi, ponieważ można go kupić chyba za 60 czy 70 zł. Tak jak mówię, parametry kiepskie, ale z sentymentu będę go używał i nie będzie mi wstyd absolutnie, ponieważ ten zapach przenosi mnie w lata 90. No cóż, jedziemy dalej. Następnym zapachem będzie Clean Fresh Laundry. I to jest zapach, który jest dla mnie zapachem komfortu. Pachnie jak świeże pranie, ale takie po wypłukaniu w Lenorze. Także zapach Lenora, do tego kwiaty i to właściwie wszystko. Ja bardzo lubię zapachy czystości i chyba będę miał ich tutaj dosyć sporo. Natomiast ten zapach nie jest jakoś odkrywczy. Jest absolutnie zapachem, który gdzieś już pewnie czuliście. Natomiast jeżeli lubicie zapachy czystości, to to jest fantastyczny wybór. Moim zdaniem jest dla mnie troszeczkę zbyt kwiatowy, ale ja nawet tam czuję troszeczkę kadzidła. Natomiast jestem jedyny, który tam czuje kadzidło, więc powiem szczerze, uważajcie. Rekomenduję ten zapach tylko dla wielbicieli, fanów prania, czy też, no tak, świeżego prania właściwie. Więc polecam ten zapach, jeżeli lubicie takie kompozycje. I jedziemy dalej, ponieważ czas nas goni. Następnym zapachem będzie Ligne de Verre od Serge Lutens. Aż musiałem przeczytać, ponieważ nazwa jest totalnie dziwna. Ja nie znam francuskiego albo jakiegokolwiek języka, w którym jest to napisane, także no sorki.
To miał być zapach, który miał być przedziwny, dziwaczny, nie do przejścia. Natomiast jak dla mnie tutaj okazał się bardzo przyjemnym zapachem świeżości. W składzie są aldehydy, czyli coś, co było użyte w Chanel No. 5. Natomiast te aldehydy są zupełnie inne. Tam pachniały jak mydło, tutaj to jest zapach bardziej czystości, taki bardzo lekki, zwłaszcza że też tam jest piżmo. I to piżmo sprawia właśnie, że to jest zapach bardzo sterylny, bardzo lekki, zapach czystości. Natomiast z czym muszę się zgodzić, to jest to, że ten zapach faktycznie jest lekko industrialny, ale tylko lekko, ponieważ tam jest jednak bardzo dużo cytrusów, jak na mój nos. Natomiast ludzie mówią, że to jest zapach laboratorium. Coś w tym jest, ale nie ma tego laboratorium tak dużo w tym zapachu. Na pewno będę go nosił z przyjemnością. To, co po testach generalnie mi również wyszło na skórze, to jest zapach kwiaciarni, taki zielony zapach pociętych kwiatków oraz kwiecia. I to było to, co mnie tak naprawdę na początku zastanowiło. Natomiast zapach laboratorium, taki bardzo sterylny, również jest zawarty w tym zapachu. Ja będę używał z przyjemnością, ponieważ wolę pachnieć czymś, co będzie bardzo oryginalne, będzie bardzo inne od tego, co wszyscy znają, także przetestuję go i zobaczę, co ludzie powiedzą, tak z ciekawości. Okay, jedziemy dalej z zapachami. Następny zapach to Puma Sport. I słuchajcie, to jest tak naprawdę zapach również sentymentalny. To jest zapach wyprodukowany w 2000 roku i tak jest to Puma. Wiem, że lubię zapachy niszowe, ale tak naprawdę mam też swoje sentymenty, mam też swoje wspomnienia. I to jest zapach szczególny, ponieważ jest to pierwszy zapach, który kupiłem ever za swoje pieniądze. To były pierwsze perfumy, które kupiłem. Puma Sport, tak jest. Musiałem go sprowadzić niestety z Czech, ponieważ tam była jedyna perfumeria, która oferowała to do sprzedaży. Jest to zapach bardzo stary, natomiast jak dla mnie rewelacyjny. Zostało mi go już niewiele, ponieważ tak naprawdę bardzo często z niego korzystałem. Zapach, który przywołuje wspomnienia sprzed 20 lat. Zawsze mi się kojarzył z taką świeżością, z liśćmi jabłoni. Ma coś też z jabłka w sobie, ale przede wszystkim to jest zapach wodny, ale gdzieś pod spodem również jest taka fajna kremowość, która sprawia, że ten zapach jest troszeczkę inny od tego, co teraz możemy spotkać, ale jest rześki, jest zielony, No, zdecydowanie mój ulubiony, ale to również sentyment, więc nie polecam do testu. Zresztą nigdzie go nie znajdziecie już, natomiast pokazuję Wam to z ciekawości. Jedziemy dalej. Zabrakło mi bloterów, muszę sięgnąć do mojej magicznej szuflady z bloterami. Kiedyś kupiłem 3000 bloterów za 50 zł, także mam sporo w zapasie. Nie przejmujcie się, zawsze będą blotery na tym vlogu. Jedziemy dalej. I powiem szczerze, że jest to mój najświeższy nabytek, czyli Lalique White. Postawię go może tutaj. Kolejny zapach świeżo wyprasowanej koszuli. Znowu mamy fiołka, znowu mamy piżmo, czyli chyba moje ulubione połączenie tak naprawdę. Natomiast tutaj fiołek jest bardziej pudrowy, bardziej kremowy. Jest to zapach też bardzo pieprzny, czyli czujemy pieprz, czujemy cytrusy, ale gdzieś pod spodem jest również fiołek z piżmem. Bardzo elegancki zapach czystości. Natomiast to, co jest dla mnie ważne, to jest to, że ten zapach jest również bardzo drzewny. Ja tutaj czuję również taką świeżo przełamaną gałązkę cedrową, taką jeszcze z żywicą, także taką lekko ostrawą, ale może to jest też przez pieprz, który został użyty w tych perfumach. Wąchałem go tak naprawdę po raz ostatni chyba z 10 lat temu i przez 10 lat ten zapach gdzieś w mojej głowie kołował i świdrował i dopiero po 10 latach postanowiłem go kupić. Troszeczkę dlatego, żeby też przetestować ten zapach i zamieścić go na vlogu. Natomiast będzie mi się go nosiło bardzo dobrze. To jest zapach, który kosztuje około 50 zł. Ja przynajmniej wraz z przesyłką zapłaciłem 50 zł za 75 ml. Parametry ma przeciętne. Ludzie mówią, że słabe, czasami, że całkiem w porządku. Na mnie przeciętne, czyli tak 6 godzin wytrzymują. Bardzo fajny zapach, bardzo elegancki. Polecam go. Natomiast tylko i wyłącznie, jeżeli lubicie takie zapachy pudrowo czyste. I pora na następny zapach, a będzie to Galloway od Parfums de Marly. I tutaj mamy podobieństwo do tego poprzednika, czyli do Lalique White, przynajmniej w teorii. Ludzie mówią, że są bardzo podobne. Ja uważam, że nie są. Też bardzo elegancki, też bardzo biały, czysty zapach, ale tutaj mamy z kolei neroli, który faktycznie czuć, czyli mamy nutę kwiatową wraz z irysem. Tam mamy z kolei fiołka. Także jest to bardziej kremowy, ale też bardziej cytrusowy zapach. Ja tutaj czuję dużo cytrusów, które są wmieszane w akord irysa. Także nie uważam te zapachy za podobne.
Poza tym ten jest rześki przez cały czas, natomiast Lalique White się wysładza po około godzinie i jest tam taki bardzo świeży, słodki fiołek. Świeży, słodki fiołek. No, nie wiem, czy sobie jesteście w stanie to wyobrazić, ale tak to mniej więcej pachnie. I zbliżamy się już ku końcowi, a to jest mój absolutny hit. Bez tego zapachu nie wyobrażam sobie swojej kolekcji. Jest to Guerlain Homme L'Eau Boisée. Nie wiem, czy tak się to czyta, ale mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. To jest zapach, który po prostu jest totalnym hitem w mojej kolekcji. Już mówię dlaczego. Zapach jest bardzo drzewny, natomiast w górze tego zapachu jest przede wszystkim limonka, która ma symbolizować tutaj akordy mojito. W wersji podstawowej, czyli bez tego dopiska boisé, tam było mojito, tutaj jest sama lima. Z tego co wiem, to również jest tutaj troszeczkę paczuli. Natomiast jest to zapach bardzo klasyczny, bardzo męski, bardzo rześki, trochę apteczny, bo tam jest, z tego co wiem, koniak. Tak, tam jest koniak, który łączy się z tą limetką, czy też limonką i dzięki temu powstaje taki bardzo fajny, klasyczny, bardzo dojrzały akord rześkości, ale z drugiej strony lekko jest apteczny i dużo drewna. Fantastyczny zapach o fantastycznych parametrach. Ja zakładam go najczęściej na wesela i mówię to szczerze. I to jest zapach, który trwa naprawdę całą noc, ale musicie kupić ten zapach z korkiem drewnianym, a nie nową wersję, czyli z korkiem przezroczystym. Także uważajcie. Natomiast nie mogę się rozstać z tym zapachem od paru lat i chyba sobie dokupię jeszcze jeden flakon, bo tu już mi niewiele zostało. Także fantastyczny, bardzo elegancki zapach, chyba najbardziej elegancki zapach z tych wszystkich. I ostatnia pozycja to jest Cartier Declaration L'Eau. O tym zapachu też mówiłem. To jest zapach białego drewna. Mam wrażenie, że to jest zapach taki bardzo cedrowy i cytrusy. Prosta kompozycja. Muszę tutaj otworzyć, bo to jest jakaś zawleczka. Ja dzisiaj tutaj czuję troszeczkę też nut zielonych, to jest bardzo dziwne, natomiast faktycznie lekkie, eleganckie, rześkie cytrusy i białe drewno, taka wyheblowana biała cedrowa deska. Fantastyczny, lekki, też do białej koszuli, świetnie się sprawdza na spotkania biznesowe. To jest zapach, który jednocześnie jest elegancki, przystępny, Ale też mimo wszystko od lat, moim zdaniem, cała seria Declaration bije na głowę wszystkie inne świeżaki, ponieważ jest bardzo oryginalna. Nie ma takiego drugiego zapachu z taką fajną nutą białego drewna. Także to jest również hit w mojej kolekcji. Będę go używał w tym roku po raz pierwszy, ponieważ nigdy wcześniej nie miałem tej wody. To jest mój świeży nabytek. Także zobaczymy, jak będzie się sprawdzał w upale albo też w wiosennym klimacie. Słuchajcie, to wszystko. Okazało się tak naprawdę, że mam sporo i tak tych zapachów wiosennych. Nie wiem, czego będę używał w tym roku najczęściej. Natomiast zauważyłem, że jest bardzo dużo zapachów świeżości, bardzo dużo zapachów czystych, zapachów świeżego prania. Natomiast bardzo dużo w mojej kolekcji jest również fiołka. I to jest bardzo ciekawe, oraz irysa. Także, no akurat jeżeli chodzi o irysa, to wcale się nie dziwię, bo to jest moja ulubiona nuta, fiołek też. Ale jak tak sobie przejrzałem te zapachy, to widzę, że to są zapachy głównie zielone, fiołkowe, irysowe i sporo jest cytrusów. No i zapachów świeżego prania. Słuchajcie, to już jest wszystko, co miałem Wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że kogoś zachęciłem do testów. Troszeczkę pojawiło się też perfum sentymentalnych jak dla mnie. Natomiast cała reszta jest do przetestowania w perfumerii, w perfumeriach niszowych lub też stacjonarnych. Mam nadzieję, że coś Was tutaj zainteresowało. Ja już kończę mojego vloga, żeby nie był za długi i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!